Siemaneczko, będziemy dzisiaj robić tuszonkę. Mamy tutaj łopatkę. No sporo kilogramów tu jest. Pachnie ładnie. No i będziemy musieli to pociąć. Kroję na takie kawałki, ja wiem. No takie dwa na dwa. Trzy godziny później. Nie no, żartuję. Ale z godzinę później. Już jestem przy końcówce, także zaraz będziemy przyprawiać. Dodajemy przyprawy. Czosnek granulowany. Będę Wam tak pokazywał. Do tego pójdzie oregano. Do tego czarny pieprz. Do tego dodam wędzoną paprykę. O, trochę przekrzywimy. Do tego pójdzie bazylia oraz majeranek. I teraz damy jeszcze przyprawę do karkówki. No i troszkę soli kłodawskiej. Też nie chcę z solą przedobrzyć, żeby nie było za dużo. Dobra, starczy może tej soli, żeby nie przesadzić. Chyba o niczym nie zapomniałem. No teraz muszę to wszystko wymieszać. Teraz to wszystko wymieszam. O Boże. Mieszanie nie jest najlepszą, największą przyjemnością tego, tej czynności. No ogólnie to chyba ta czynność w ogóle nie jest przyjemna.
No ładnie się, zobaczcie, jak ładnie się przyprawy rozkładają. <clears throat> Ale musimy teraz wrzucić tutaj jeszcze coś. O, o. Trzeba to pociąć. Z racji takiej, że to ma być mielonka taka mięsno-tłuszczowa, dodam jeszcze trzy kilo słoniny. No i tu jest jeszcze trzy kilo słoniny i to muszę razem wszystko wymieszać. Jak się cieszę.
<laughs> Cicho.
Ale radość sprawiam jej. Sprawiam ci radość.
Tak marzyłam przed pracą, żeby to robić. Chociaż wolę teraz niż wczoraj o drugiej w nocy. Dzisiaj.
Zobaczcie, to nie ma lipy. Proszę bardzo, lampa jest. Pełna profeska. Dobrze, to ja teraz podopycham. Wyszło tyle słoików. Słoiczki teraz powędrują do piekarnika na sto sześćdziesiąt pięć stopni na trzy godziny. No i zobaczycie, co będzie z tego. Dobrze, teraz pozakręcam te wszystkie słoiki. No dobrze, zmieściły się wszystkie słoiki. Ledwo. <laughs> Co do jednego, zobaczcie. Teraz sto sześćdziesiąt pięć stopni, trzy godziny. Mięso się piecze.
Po dwudziestu czterech godzinach wstawiamy na dwie godziny na sto sześćdziesiąt pięć stopni. Prawie wszystkie się podomykały, jeden tylko tu jest, jest niedomknięty. Dzień trzeci. Słoiki dzisiaj pójdą jeszcze na godzinę do piekarnika. No i mogą stać kilka lat. No zobaczymy na rybach, czy się nie zepsują. Zobaczcie. Trzeci dzień, tym razem na godzinę wstawione. Już się poroztapiał tłuszczyk. No i co? I zapraszam do kolejnych filmów. Jeszcze będzie próbowanko. Po dwudziestu czterech godzinach. Teraz spróbujemy tego. Co z tego wyszło? Pachnie ładnie, nie Tosia? Zobaczymy, jak smakuje. Mm. Ale pyszne. Mm. Mm. Pyszne. Pieski, nie możecie tego jeść. To się nie możesz tego jeść. Ty, Franiu, też. Swojskie ogóry jak syczą. I do tego taka kanapa. Coś pysznego. Smacznego.